To był zwykły dzień w Lidlu. Chciałem sobie kupić jak zwykle Heinekena i papierosa. Simon sam je chwalił, a każdy wie, że on tylko blanty darzy jakimikolwiek uczuciami, a nawet własnej matki nie darzy uczuciami, może dlatego, że ją udupił, ale i tak rzadko widzę, jak się uśmiecha. Wracając do historii, na słuchawkach miałem moją ulubioną muzę. Dzień jak marzenie, pomyślałem, ale nagle idę do kasy, a tam jebany papież mówiący przemówienia. Szanuję papieży, więc poszedłem do innej kasy. Do chuja, wszystkie kasy zamknięte, ni chuja nie skorzystam z tych Transformersów. Stanąłem naprzeciw jednego i naplułem mu na skaner.
Dobra.
Koleżanko, swędzi cię wara, to dobrze, chuj ci w dupę, browara nie ma. Czemu ty gadasz? A czemu masz tak małego fiuta, szambonurku? Chciałem mu wyjebać z kolanka, ale pomyślałem, nie przy papieżu. Co tak stoisz jak żul czekający na doping na obciąganiu twojego starego? Trzymajcie mnie, bo nóż mi się otwiera. Ech, chciałbym kupić szlugi i piwo. A co w dupę se będziesz wkładał? Hehe, żartuję, dawaj skanuj. Do chuja. Sorry, zapomniałem. A teraz to co? Teraz mi się nie chce. To tylko czteropak piwa i szlug. Dobra. Czemu wyszło 2137 złotych? O sorry, o 10 razy policzyłem. To wykasuj. Sam se wykasuj. Nie mogę. No to przerwa na szluga. Posłuchaj mnie, kondomie, wykasuj to albo plan F. Co to plan F? Nie chcesz wiedzieć, w chuja walisz. Szczęść Boże, szczęść Boże. Jestem gotowy wysłuchać. Jestem gotowy wysłuchać pańskie Wybacz, ale nie teraz, Janie Pawle, jak chcesz wysłuchać moich grzechów, to lepiej usiądź, a i jeszcze zapłacę. Ni chuja nie płacisz, przerwa na papierosa. Mogę to szybko załatwić. Jak? Chcesz go oświecić? Nie, użyję Mołotowa. Co nie? Dziękuję, panie. Nie ma za co, miłego dnia.
Tak.
Tak, przepraszam, ale się spieszę. Ale i tak wykonam plan F. Morał jest taki: Biedronka i Lidl to chujowe sklepy, tylko Netto. Jeżeli chcecie wiedzieć, co to plan F, to musicie mieć plus 18 lat. Pozdro.